Halo, ale witam was bardzo serdecznie. Na samym starcie chciałbym was zachęcić do naciśnięcia tego czerwonego guzika i kliknięcia w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. Dziękuję wszystkim i zapraszam do oglądania. Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hurtworldzika. W tym odcineczku, tak jak mówiłem, robimy opening. Już mam 43 skrzynki, robimy 43 openingowy tutaj hurtworldowy opening, patrzcie to. No i co? Otwieramy. Cyk, otwórz. Gówno. Cyk, otwórz. Gówno. Cyk, otwórz. Gówno. Cyk, otwórz. Może jakieś deto by wleciało. O, 10 deto. Cyk, 20 deto. Jakieś C4? Nie, nie, po chuj. Jakieś gówna. Tak, 30 deto. Tak, robimy opening przez całą skrzynkę, 40 deto i zaraz będzie rajdzik, nie? Chociaż nie mam miejsca. Co to w ogóle wleciało? Niewidzialna koszula. Podnieś kurtka, ARK. Kuźwa, nie mam miejsca. To schował. A gdzieś miałem skrzyneczki tu. Wiecie, ja nie zaplanowałem mieć takiego openingu, gdzie no tyle skrzyneczek. No to tu możemy chować same kurwa gówna, jakieś bronie. A to mi niepotrzebne, to mogę wywalić. Bo tyle lunet i tych kurwa... O, ale... Bursztyn wezmę. Co to jest? Tego nie chcę, niewidzialna koszula. AR-ki mogę wziąć. Ale takiego czegoś jak ta koszula to nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę. To mogę zostawić, tego nie chcę, tego nie chcę. Sieć ciepłym mogę sobie naładować. A tu przed zimnem. <laughs> Nie, to sobie zostawię, wiecie? Ale tego nie chcę. To mogę zostawić, dobra. Robimy dalej opening? Robimy dalej opening. Cyk, otwórz. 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 Mam miejsce jeszcze? Mam to. Otwórz. 70 deto. Dobra, czekajcie, to sobie schowię. Chuj, zostawię sobie te bazuki. A tego nie chcę, tego nie chcę. No nie chcę takich tych główien, bo mi to niepotrzebne, szczerze, tak? Dobrze wiecie o tym, że mi takie gówna niepotrzebne. Prędkości sobie dodamy do naszego po 5, żeby to łatwiej mi zbijało. 5 do tego, 5 do tego. I superancko będzie, tak? I jest git. Robimy dalszy opening, jeszcze 23 skrzyneczki.
To, że to zaraz to wszystko będę wywalał, już mam 100 C4. Myślę, że niepotrzebne mi tyle awek, ale <laughs> to zostawię. Kontroluj miasto. Gdzie znowu daleko? Dobra, nie chcę mi się tam lechać. Wolę zrobić opening dalszych skrzyneczek. A potem będziemy składać te 100 teto, nie? Mamy kolejne. Cyk. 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 No to wszystko wywalę. Zapełnia się ze skrzynkę tymi. O. Zapełniłem ze skrzynkę, resztę wywalam. Dobra. To mi na pewno, na serio, moi kochani widzowie, niepotrzebne. Więc robimy sobie kubkę śmieci. Kurwa, nie wierzę. To też mi niepotrzebne, ani to. 140, 150. Czy dobijemy do 200 deto? Kiepsko. Ale do 200 C4 ja sobie powinien dobić. Wywalę sobie te wszystkie rzeczy. Mamy 160 C4, będzie można rajdować teraz. Ale mamy dom zajebany śmieciami. To sobie odłożymy, to sobie odłożymy. Mogę sobie jeszcze dodać? Mogę. Spodajemy po dwa. Jeszcze. Jeszcze tylko. Będę mógł. Cyk. I cyk. 160 deto. 22 C4. Tu jeszcze mam 9 deto, więc ohoho. Tworzymy, tak? Ciśniemy. Nie mam już niebieskiego. <laughs> 12 C4 udało mi się założyć. Ja pierdolę. Serio. Teraz pojadę, zaraz bazę nie będę miał. Czekajcie. Chciałem naboje do R-ki, nie ty, na pewno nie 4000, bo mi niepotrzebne 4000. Ani mi tyle niepotrzebne tej jebanej AWP, tak? Czekajcie, wszystko mam załadowane? Brakuje mi kolorków, tak? A kit kolor, który jest? Dobra, wiecie co? Ja teraz mam taki niszczycielski kill-off. Napierdalam jak pojebany. Módlmy się, że nikt mi tej bazy nie zrajduje.
I że pojadę sobie szybko na niebieskie. W tym kierunku. Alright, coś tam. Drogie te rakiety. Pojadę sobie na niebieskie. Ale tak próbuję się nie rozjebać. Dobra, to ja robię cięcie, ja sobie pojadę na niebieskie. Najwyżej wam pokażę, jak biję szybko na niebieskie i potem wracamy do domku. Dobra. Najpierw zajebię w drzewo, bo oczywiście żeby nie zajebać. <laughs> Dobra, małe cięcie, widzimy się już na niebieskim. Znaczy na zimie. Dobra, halo, witam was po <laughs> troszeczkę długim cięciu. Na pewno musiałem jechać po niebieskie, które pojechałem. Potem zabrakło mi oczywiście koloru zielonego. Potrzebuję 1000 stopni, tak? Ja pierdolę, i co jeszcze muszę iść po węgiel. Oh, panaka normalnie, panaka mózgu. Gdzie tu teraz na szybko węgiel znajdę? Ja pitole. Tam jest. A czekajcie, pomysł. Wycelujmy. Dobra, mam... Nie musiałem biec nawet. Dobra. Ja pierdolę. Nie wierzę w to. Widzowie. Wszystko na złość, nie? Dawno mógł sobie rajdować, nagrywać do was jeszcze więcej odcineczków. A nie, bo chuj, kurwa, najlepiej. Najlepiej, żeby wszystko zabrakło. To, żeby, kurde, nie. Jeszcze mi zabraknie tego, ale dobra, sobie przepalę zaraz. Tego też. Tłuszczu mi starczy, bo ja chyba trochę tych zwierzaków pozabijałem, nie? Dobrze, tłuszczu mi starczyć powinno, szczerze. Dobra. Tego musi mi starczyć już. No, przepal to. Co tu benzyna jest potrzebna? Ja pierdolę. Bądź tu, widzowie, spokojny. No nie da się, no. Wszystko na złość, wszystko na złość przepaliło. No i mam nadzieję, no i dobrze. Już myślałem, że będę musiał, kurde, wsadzać tego. No nie, to nie potrzebuję. Te czwóreczki tworzymy. Już trochę potworzyłem. Dobra, tworzymy. Ciśniemy. Wszystko powinno teraz starczyć, mam nadzieję, nie? Jak nie starczy, to mnie chuj trafi. A nie no, mam nadzieję, że wszystko powinno starczyć. Gorzej z tym, z popiołem teraz. Nie, dobra, to zaraz skoczę po popiół. I bursztynu mi nie starczyło, ale spokojnie, bursztyn mam, popiół.
Tak. Co tu wyjebało? Nie, to nie... Co? Tam wyjebało. Musimy sobie zbić, bo muszę mieć właśnie korę. Dobra. Luźniutko. Przepalamy znowu. Ja to nie wierzę tej, kochani widzowie, nic nie starcza. Ledwości mi pewnie starczy tych kolorków na to. Dalej, przepalaj. Ile mamy? 93, 51 teto. No tak na styk tego kolorówki, nie? O. Kto pierwszy, tak? G, T, K, N, I, U, S, I, I, J, J, N. Co, będę pierwszy? Tak, mamy jeszcze 5 skrzyneczek. Nie gadaj, dalej mi nie starczy. Serio. Ale najpierw wytwórzmy sobie te czwóreczki. Tworzę, tworzę, tworzę. Jak najwięcej idzie tego bursztyna, nie? No co, bursztynu mi nie starczyło, tak? Gdzieś jeszcze mam jakiś bursztyn? Czy nie, szczerze? Szczerze nie mam, ej. Bieda z bursztynem. Dobra, zróbmy opening tych skrzyneczek. Dobra, bursztyn dostaję z tego. Dobra. Dobra, kolejny deto. No, tworzymy dalej. Kurde, masakrycznie, nie starczyło mi znowu. A, ktoś jedzie tym. Wysadzimy go. Może z trzy czwórkami jedzie. Gdzie on jest? Ja chętnie bym go zdjął. Gdzieś pojechał, nie? Też jak mi się wydaje. 800. Dobra, on gdzieś pojechał w chuj. Tu mi przed bazą nie stoi. 1 plus, a jak ma się respić tu drewna, to się kurwa nie respi, tak? Szczerze wam powiem. Jak coś ma się respić, to się nie respi. Co, typo też poszedł rajdować, czy co? Dobra. Teraz sobie, to mów szczerze, łatwiutko, nie? 800. No i chodź. Otwieram ten, a weszło mi w to.
No i dalej mi nie starcza. Ale mnie to <laughs> zdenerwuje, nie. W ogóle po chuj mi to. Otwórzmy sobie. To mi niepotrzebne, to też. To w ogóle wywalmy. Bo to w ogóle mi niepotrzebne. To sobie tu zostawmy. Ja pistola w ogóle nie używam. To, że to ja wziąłem Bena i mi Bena niepotrzebna. Kuźwa, trzeba iść pozbierać tego. Kontroluj miasto. Na foreście. Dobra, ja to tam wiecie. Podbijam trochę tego. A miałem tyle burka, nie? Widzowie. Tyle boreczka miałem. No i co mi nie dało? Kuźwa. Ile mam? 1600. No, kurwa nie starczy. No, czemu mi się zaciąłeś, mi gościu? Może ta kurwa da. Masz tyle bureczka? Nie? Ty kurwo. Jak mają dawać burka, to nie dają. A ja myślę, że ja mam tyle burka, że mi starczy. A czekajcie, bo ja tu jeszcze mam ten. Zobaczymy, czy mi starczy teraz. Dobra. Kit Amber. 500 burka tylko. Mam 154 tego. A czekajcie, rolę mam jeszcze. Nie, za 2 minutki. Uff, dobra. 100, 201 C4. Dobra. Jak ktoś zrajduje tą bazę, to pierdolę, to ja biorę C4, jadę w chuj. Biorę amunicję. Pompy ja nie używam szczerze. Co mogę wziąć, to mogę wziąć to. Jakieś leki, coś w tym stylu ja mogę brać. AWM-ka, AWK, AK3. Dobra. To czekajcie, za 2 minutki ja zrobię cięcie, za 2 minutki będziemy się widzieć, jak już będę mógł rolę wpisywać. To małe cięcie. Dobra, halo, pizga, burza piaskowa, kurwa, masakra. Jakiś typek jechał. Chciał mnie jebnąć, ale się wystraszył, bo strzelałem do niego z wyrzutni, nie? Osrany, kurwa, osrał zbroję w chuj. Dobra, piszemy roll C4. 20 C4. Roll D, z dużej D, to na tor. 10 czapek, dobra, jeszcze zrobimy 10 C4.
Nie mam tłuszczu. Ale chujnie. Szczerze wam chujnie powiem. Aż się zacięło. Miejsce pokazać zielony czwórek. Ale tu nie mam żadnego tłuszczu, nie? A ciuszki mam. Coś by się dało przerobić, nie? Tylko recyklery bym potrzebował. Recykler. No i tłuszcz jest. Ale tłuszczu mam tutaj tyle. Recykler, tak? Tak, bo ja nie zbierałem w ogóle skóry. Bo uznałem, że mi niepotrzebne. Czekajcie, jakie są kity. Co wyjdę? Zabiję jakiegoś jelonka. Coś w tym stylu. I co? <laughs> I będziemy kończyć odcineczek. Zobaczycie w kolejnym odcineczku. Jak ten. Już rejiki, już będziemy rajdować w kolejnym odcineczku. Wiem, że się nie możecie doczekać. To nie mam tłuszczu, żeby ten. Równo CHP zebrałem. Na pewno w kolejnym odcinku będziemy to gówno małe. Tam może być schowek na w chuj C4 może być, więc może być worth, nie? Może być 1 100 200 000 C4. Wtedy cały serwer by został zrajdowany. To przez mistrza, nie? Nie tu. Wiedziałem, że mi czegoś nie starczy, to było pewne. To było pewne, że mi nie starczy. Może... Nie wiem, gdzie nawet to jebnąć. Patrz, mógł wyjść. Kurtka chemika. Mój młotek. Coś, co potrzebuje tłuszcz. To potrzebuje tłuszcz? Nie. To potrzebuje tłuszcz? Nie, bo po chuj. A nie pomyślałem, że mogę to przerobić. Idiota ze mnie. Nie chcę tłuszcz, szczerze. Nie chcę tłuszcz. Nie mam czegoś, co potrzebuje tłuszczu. Serio?
3D to tylko muszę założyć. Nie chcę się jechać specjalnie na coś. Aha, Uzik, proszę, Uzik chociaż. Uzik też nie. Ja pierdolę. A wupka. Może moje jakieś ciuszki moje. A to... Pierdolę, muszę zobaczyć, co potrzebuję tłuszcz. Co zrobić, żeby potrzebował tłuszcz? No co teraz tu nic nie potrzebuje tłuszczu? Pochodnie potrzebuje tłuszcz. A coś takiego zrobić, żeby tłuszcz się zwrócił. Ej, no nie wiem, nie chce mi się specjalnie jechać po jedno gówno, nie? A naboje. Zresztą ja miałem w chuj naboi. Nie da się przerabiać naboi? Ja pierdolę. Bandaże, da się przerobić bandaże, please. Powiedzcie, że tak. Gdzieś tu miałem w pizdu bandaże. Tak, mam. Proszę, chociaż bandaże da się przerobić. Jest, kurwa. Przerób w chuj te bandaże, to też. Żeby starczyło mi na te jebane C4. Starczy mi na dwie. Na jedną. Pierdolę taką robotę. Nie mam więcej, tak? A szczerze, jeszcze czekajcie, coś sprawdzę. Nie. A to? Nie. Dobra. Kuźwa. A, strzelba, tu nie potrzebuję nic takiego. Dobra, ja sobie pójdę pozbierać, ale to już sobie poza odcineczkiem zbieram. A wam oczywiście polecam zostawić łapkę w górę, cisnąć dzwoneczek i subskrypcję, piszcie komentarze i do następnego odcinka z Hurtworlda. Cześć, cześć! Już będą rajdy w następnym odcinku. Cześć!